Cześć siemanko, witam na kanale QuestMaster kropka p l. Ja nazywam się Udek, a dzisiaj druga część poradnika w żywopłocie w laboratorium. Tak jak skończyliśmy w pierwszej części, znajdujemy się już w środku laboratorium. Jak nie wiecie, jak się tu znaleźliśmy, zapraszam do pierwszej części poradnika. Dobra, tu mamy po lewej stronie pajczku, możemy się napoić. Mamy skrzyneczkę, bierzemy sobie zawartość i jak widzimy, lewe drzwi oraz tu są prawe, są zamknięte. A żeby je otworzyć, musimy skorzystać z tego. Tu jeszcze jest kasetka w razie czego. Także skaner biometryczny wciskamy. Przytrzymujemy łapkę. Ekstra. Zaświecił nam się komputerek, jest nadpisanie systemu drzwi. Wciskamy sobie komputerek i otworzyły nam się drzwi po prawej stronie. A teraz o co tak naprawdę chodzi? Musimy się dostać tutaj do tego pomieszczenia. A żeby się tam dostać, musimy zebrać cztery karteczki, w których są napisane hasło. Tak jak wskazuje nam tutaj obok, obok szyba. Jak się cofniemy tutaj, mamy surową naukę, a tak naprawdę te wejście później będzie nam bardzo potrzebne. Ale to zadziałamy sobie później, jak zrobimy korytarzyki, bo jakbyśmy weszli teraz do góry, to byśmy mieli zamknięte drzwi. Więc bierzemy sobie pałkę, pułapkę i śmigamy. Pozbywamy się pajęczyn. A mi przerzuciło. Teraz gołą ręką w ogóle. Co ten mak się odwala? Dobra, odblokowało się. No i witam w środku. Udało nam się odkryć laboratorium w żywopłocie. Teraz cicho sza, bo pająki tu śpią. Znajdują się one tam, bodajże tam. Więc musimy teraz stoczyć tak naprawdę bitwę. Po lewej stronie, dopóki jeszcze nas nie zaatakowały, mamy skrzyneczkę. Po prawej tu mamy kasetę, analizator zasobów. Ja sobie przeskanuję.
Walę tylko. Teraz pewnie wstaną. No i mamy nasz warsztat, a tu się nazywa jako środowisko pracy laboratorium. No i mamy pierwsze pajączki, którymi musimy stoczyć bitwę. Teraz reszta przyjdzie. Jest pajączek krzyżakowy. Najlepiej jest go blokować. Akurat mój Maksio się, że tak powiem, zmęczył. Dobra, po krzyżaczku. Na górze tutaj mamy dwa bandaże z włóknem i pierwszą hasło z karteczką. Tu mamy też, możemy rozwalić. Rozwalamy. Tu mamy tyrolkę, ale to zaraz. Żeby odblokować te drzwi, dalej musimy rozwalić nić, bo są zablokowane. No i tak żeśmy odblokowali. Wchodzimy sobie do pomieszczenia, ale musimy uważać, bo tutaj są rdzy i roboty. Tu był jeden, musiałem się już go niestety go pozbyć. Mamy pierwszą figurkę mszycy po prawej stronie na stoliczku jak coś. Dobra, my idziemy najpierw w lewo, żeby pozbyć się rdzy. Idzie druga ślamazara. Wezmę w sumie bandaż. Dobra. Odbijamy w lewo jak coś. Ten korytarz, w który w pierwszy wchodziliśmy. Mamy surową naukę, kawałek jagody i następne przejście tyrolki. Ale ja wam pokażę tak jakby najpierw zejście na dół. Cofamy się. Uwaga na pajączki. Tu jak sobie wejdziecie, macie zęba, oczywiście młotek poziomu dwa. Tu macie jak coś drzwi zamknięte, bo musicie wejść z drugiej strony. Idziemy sobie na dół. Zbieramy surową naukę.
Tak naprawdę tutaj jest z grzybów wejście do laboratorium. Jakbyście mieli już otwarte, zrobione w środku, możecie z dołu sobie spokojnie wejść. Taki mały protipik. Więc my wracamy do laboratorium i zaczniemy zajmować się tyrolkami. Ja wchodzę do góry, by pokazać wam pierwszą tyrolkę. Jak odblokujmy od razu sobie drzwi, czyli zamiast do tyrolki cofamy się, znaczy cofamy, idziemy do góry po prostu. Dobra, idziemy do góry i trafiamy na magazyn. Oczywiście tu są pajączki, więc trzeba uważać. No i mamy cały magazyn, że tak powiem, praktycznie wszystkiego. Ciekawy jestem, czy ktoś kiedyś wziął stąd łodygę albo deskę trawy. Dobra, my sobie zjeżdżamy. Tutaj macie zejście jak coś, ale to wytłumaczę wam zaraz. O, krzyżaki łąkowe już mnie nie chcą. Dobra. Na samym początku filmiku powiedziałem wam, że jest takie tajne przejście do góry. To jest drugie wejście, jak sobie zjedziecie z trolką, ale te pierwsze też wam pokażę. Ok, tu macie surową naukę. Skakujemy sobie do dziurwy. No i mamy drugi skrawek hasła. Mamy batoniki, bandaże i paralizator. Tak zwany paraliz. Zawsze się jarałem tymi obrazkami. Odblokowujemy sobie kolejne drzwi. I jesteśmy w domu. Tam, gdzie było laboratorium, analizator, czyli początek naszej praktycznie wyprawy. Tutaj wam pokażę.
Tutaj żeśmy zaczynali zabawę. Tu macie ten główny pokój. Możemy sobie kliknąć, sprawdzić, czy brakuje nam jeszcze dwóch kartek. Ok. Także dalej możemy iść do przodu, ale wam pokażę jeszcze te tajemnicze przejście do góry, które tak naprawdę, w którym tak naprawdę przed chwilą byliśmy. Cofamy się do naszego wejścia. Pamiętajcie o tym, mam nadzieję, że już macie zebrane. No i tu można bardzo łatwo spaść, więc naprawdę tamte wejście, które było tyrolką, jest najlepsze, najszybciej, najszybsze, no i naj, najbezpieczniejsze. Tu idziemy do góry, czyli stamtąd przyszliśmy, śmigamy na górę, stąd nie wskoczycie, bo się ześlizgniecie. Skakujemy sobie, odbijamy w prawo. No i teraz wchodzimy sobie na gałązkę, zeskakujemy, no i idziemy do wejścia tajnego. I tu jest nasze tajne wejście. Zbieramy sobie surową naukę, praktycznie zebraną. No i tak jak mówiłem, ten obrazek zawsze mnie inspirował, był najlepszy, więc to jest drugie wejście. Dobra, my schodzimy na dół, wracamy do naszego wejścia. Jakby zaczynamy od nowa, żeby wam pokazać. Ok, jesteśmy w głównej części, tam gdzie wszystko się zaczęło. Pinę sobie jeszcze szybko. Bardzo szybko. Dobra, no to idziemy z powrotem na górę. Dlaczego też się tak cofam i pokazuję? Nie wszyscy nadążają. Nieraz oglądałem poradniki, miałem mnóstwo błędów i mnóstwo razy musiałem cofać filmik, dlatego staram się wam pokazywać najbardziej tak jakby miejsc, które możecie już kojarzyć na samym początku i łatwiej wam, powiedzmy, będzie dojść do następnych kolejnych etapów. Oczywiście, jeżeli macie inne zastosowanie, które by wam pomogło, dawajcie znać w komentarzach, też będę się tego zastosowywał. Tu skręcamy sobie w prawo, jadę tyrolką na dół. O, i nie przejedziemy. Dlaczego? Bo żeby przejechać tą jagodę przed samym startem, musimy ściągnąć z łuku. Mam nadzieję, że nikomu nie zrobiłem krzywdy, ale mały smaczek się przyda. Wracamy na gałęź.
Przechodzimy powoli. Mięso mi się zepsuło. Tylko to robimy. Ok, odbijamy tu w lewo. Chodzimy na górę. Po grzybkach. Na górę. Nie no, nie chcę mieć nikogo na sumieniu. Najwyżej napiszę w opisie. Pamiętajcie o jagodzie. Dobra, idziemy na dół. Teraz już bez jagody. Znaczy na dół idziemy, do góry. Na dół to będziemy zjeżdżać. Teraz zjeżdżamy se na swobodnie. No i oczywiście pajęczaki. Zbieramy sobie następną kartkę. Teraz możemy ogólnie sobie zobaczyć, jak tam nam poszło. Zobaczę, co mam w ogóle. Hasło. Jest super skarb. Dobra, to szukamy tego hasła. Rozwalamy pajęczynkę. No i mamy znowu kabik. Pamiętajcie, że pajęczynki możecie sobie rozwalać. Wtedy fajne itemy wypadają. Robimy sobie dostęp do drzwi. Przechodzimy dalej. Teraz ostatnia kartka znajduje się tutaj, a musimy stamtąd przejechać. Więc idziemy do góry. Tu jest ten posążek, czyli cofamy się z powrotem, tak jak byliśmy praktycznie na początku. W lewą stronę przy jagodach. Tu już pamiętajcie, byliście, ale po prostu robimy wszystko po kolei. No i zjeżdżamy. Jak nam poszło? Ekstra, co? Już zaraz wytłumaczę. Dobra, poszło. Przez tą gałąź nie dacie radę naraz przejechać, więc ona was zatrzyma, przechodzicie kawałek i zjeżdżacie. Albo, tak jak wcześniej tu wyszliśmy koło zęba, przechodzicie sobie gałęzią i dojeżdżacie.
Zebraliśmy sobie mleczak trzonowy. Liście. Bierzemy hasełko. No i mamy całe hasło. Czy uda nam się wrócić? Oczywiście, że nam się nie uda wrócić. Teoretycznie moglibyśmy spróbować iść tędy. Ale to samo będzie, jak wskoczymy przez dziurę. Skaczemy. Tu jest te miejsce. O, idzie mały skurczybyk. Gdzie on jest? Nie mam pojęcia. To jest te miejsce, które możecie z dołu tak naprawdę wejść do naszego laboratorium. My wracamy i wpisujemy hasło. Na górę, na górę, w prawą stronę. Było prawie spadło. Na dół. No i wpisujemy hasło. No i dostęp mamy. Drzwi za plecami nam się otworzyły. No i mamy super skalak żywopłotu i dysk duplikatora jeden. Więc ja dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się przydał pomocny poradnik. Zapraszam na kolejne poradniki, jak i oczywiście zobaczcie, jak śmigam sobie w gameplayu i jak sobie radzę. Wielka piona, dawajcie subskrypcje, dawajcie komentarze, czy Wam pomogło, zostawiajcie lajki, a my się widzimy niedługo. Siemano, cześć. Ej, stop, zatrzymaj się jeszcze na chwilę. Zapomnieliśmy otworzyć jeszcze jednych drzwi. Teraz sobie przypomniałem. Szybko skoczymy do góry. Oczywiście one w niczym nie wnoszą, bo żeśmy wszystko zdobyli i uzyskali. Ciśniemy cały czas w lewo. Wracamy się do tych drzwi, gdzie była ta nasza tablica. Idziemy na wprost. Wchodzimy w dół. Otwieramy drzwi. I jesteśmy na dole przy posążku. I żeśmy wszystko już odkryli. Na dół możemy sobie zejść. No i dobra, żegnam was teraz już serio z laboratorium. Pamiętaj o sobie. Piona, cześć!